Rosyjskie drony wlatują w polską przestrzeń powietrzną. W tym samym czasie rosyjskie trole Mentzen, Zajączkowska, Jakubiak, Jaki oraz inni wychodzą spod putinowskiego kamienia i zaczynają nie tylko siać dezinformacje, ale także ujawniać tajemnice państwowe. Kiedy świat staje na głowie, a wszyscy jednoczą się przeciwko Putinowi, wychodzi Donald Trump i nie tylko robi miły gest w stosunku do Białorusi, ale także załagadza sprawę związaną z dronami nad polskim niebem.
Could have been a mistake.
To mogła być pomyłka.
I na to wszystko wychodzi nie kto inny, jak na białym kamieniu wielki rycerz od Kibol Karol Nawrocki, który nie wytrzymuje ciśnienia i musi sobie coś zapodać w dziąsło, żeby przetrwać Radę Bezpieczeństwa Narodowego. A to wszystko to nic, bo właśnie w Stanach Zjednoczonych doszło do morderstwa prawicowego polityka i żeby była jasność, tak samo się sprzeciwiałem, jak doszło do zamachu i morderstwa Pawła Adamowicza, polskiego polityka. Tak samo teraz jestem przeciwny temu, żeby ginęli politycy, nieważne z której są strony, ale ja wiem, kto jest temu winien. Cześć Wam. Zanim przejdziemy do wielkiej polityki i tego, co się dzieje od Stanów Zjednoczonych do Moskwy, to muszę Wam powiedzieć, że jestem pełen podziwu dla polskich służb i wymiaru sprawiedliwości. We wrześniu 2024 roku prokuratura wysłała akt oskarżenia przeciwko Adamowi Niedzielskiemu. I nie chodzi tutaj o maseczki kupowane od instruktora narciarstwa, czy teoretycznie kupowane respiratory od handlarza bronią, który zginął w niewyjaśnionych do dzisiaj okolicznościach. Nie. Chodzi tutaj o to, że pan Adam Niedzielski w trakcie COVID-u ujawnił tajemnicę medyczną, wykorzystał swoją pozycję, czyli przekroczył uprawnienia i ujawnił dane lekarza z imienia, nazwiska oraz lekarstwa, które ten lekarz sobie przepisał. Za to, uwaga, w ciągu 12 miesięcy sąd pierwszej, jak i drugiej instancji wydał wyrok, prawomocny wyrok skazujący na 3 miesiące bezwzględnego więzienia. Oczywiście ze względu na to, że to było pierwszy raz, to zostało mu to zamienione na 2 lata więzienia w zawieszeniu. Do tego tam 5000 kary, znaczy nie kary, ale tego zadośćuczynienia, jak i pokrycie kosztów obu procesów. I nie mówię o tym, że to jest pierwiosnek, czy tam jak to się mówi, przebiśnieg pokazujący, że jednak wymiar sprawiedliwości może szybko działać. Ja to tylko mówię, że w 12 miesięcy sądy uporały się z taką sprawą.
I prokuratura ją dobrze przygotowała, udokumentowała i przeprowadziła. Więc powstaje pytanie, które chciałbym zadać wam. Czy myślicie, że do wyborów 2027, czyli w ciągu 24 miesięcy, sądy będą jeszcze w stanie skazać polityków, ja nie mówię pisowców, ale polityków, którzy łamali prawo, przekraczali swoje uprawnienia albo po prostu byli pionkami w rosyjskiej grze strategicznej? Napiszcie mi to w komentarzu, bo jestem ciekawy waszego zdania, bo ja osobiście odpowiem w kolejnym filmie. A skoro przechodzimy teraz do wielkiej polityki, to mam do was pytanie, takie pytanie na początek. Czym różni się osoba transpłciowa od Ewy Zajączkowskiej z Konfederacji? Daję wam 5 sekund na zastanowienie się. 4, 3, 2, 1. No cóż, i nie chodzi tu o to, że chcę udowodnić, iż Ewa Zajączkowska kiedyś była mężczyzną. Ale wytłumaczę wam. Osoba transpłciowa to jest na przykład mężczyzna, który poprzez operacje plastyczne, ale także działania genetyczne przeszedł transformację z bycia mężczyzną do bycia kobietą. To jest osoba transpłciowa. A teraz kim jest Ewa Zajączkowska? Ewa Zajączkowska jest osobą transpolską. Kiedyś była polską kobietą działającą w imieniu Polski i na rzecz Polski. Dzisiaj poprzez pewne operacje propagandowe, polityczne, a także finansowe stała się nikim innym jak propagandystą Putina w Brukseli i Warszawie. I to nie jest odosobniony przypadek. Takich propagandystów, którzy przeszli swoją tranzycję, mamy wielu. I pamiętajcie, to nie tylko ja mówię o tym, że Ewa Zajączkowska, mimo że jej ojczystym językiem jest polski, mówi na świecie w języku rosyjskim.
Parlament Europejski dziś. I to nie jest nasza wojna.
Madam President, I would like to ask.
Pani Przewodnicząca, ja mam pytanie do pani Zajączkowskiej. Może ona by mogła powtórzyć swoje wystąpienie, bo ona mówiła po rosyjsku. Ja nie zrozumiałem.
Ale teraz do rzeczy. Skąd taka teoria, że Ewa Zajączkowska z Konfederacji jest rosyjskim trolem? No to posłuchajcie, co pani Ewa ostatnio napisała na mediach społecznościowych. A ten Putin jest teraz z panią w pokoju? Tak wyśmiewała Ewa Zajączkowska informacje innych polityków z drugiej strony sceny politycznej, mówiących o tym, że Putin właśnie wchodzi do Polski, do Europy. Oczywiście, jak niecałe 20 dronów wleciało do Polski, Ewunia szybciutko usunęła ten wpis, udając, że sorry, nic się nie stało przecież.
I jeżeli myślicie, że ona usunęła ten wpis, bo uznała, że on jest niepolski, niepatriotyczny, no to nie, to nic bardziej mylnego. Ewa Zajączkowska wychodzi i mówi, że program europejski SAFE, który faktycznie w dużej części pochodzi z kredytu, ale dla Polski z całego programu zostało przyznane prawie 50 miliardów euro na budowę fabryk zbrojeniowych, na dozbrajanie, na wojska dronowe, na wszystko, czego dzisiaj Polska najbardziej potrzebuje. Polska dostała 1/3 tego budżetu, 1/3, a spłacać go będzie cała Europa. Więc de facto, jeżeli Polska dostała 50 miliardów, to spłaci z tych 50 miliardów może 7, może 9, resztę spłacą inne państwa Unii Europejskiej. Na tym polega solidarność. Ewa Zajączkowska wychodzi i mówi, że program SAFE to są pieniądze wyrzucone w błoto. Co więcej, ta sama putinowska propagandzistka wychodzi i mówi: nie wciągajcie nas do wojny. Te słowa wybrzmiały dziś w Parlamencie Europejskim w trakcie debaty o bezpieczeństwie Polski w związku z przekroczeniem naszej przestrzeni powietrznej przez rosyjskie drony. Ona się chyba pomyliła, ona powinna napisać przez ukraińskie drony. Bo nie wciągajcie nas do wojny to nie jest hasło do Brukseli. To powinna pani Zajączkowska wysłać takiego maila do Putina, swojego kolegi, mówiąc: nie wciągaj nas, Władimir, w wojnę, nie wysyłaj nam swoich dronów. Dlaczego? Dlatego, że w tym samym momencie, kiedy Polska potwierdza, że to są rosyjskie drony, skrajna prawica krzyczy, że to są drony ukraińskie. Kiedy NATO potwierdza, że atak przyszedł z Białorusi, co więcej, Białoruś wysyła informacje do Polski, że lecą przez nas rosyjskie drony, to wychodzi ktoś z prawicy i mówi, że no hola, hola, no drony może były rosyjskie, ale one zabłądziły, bo Ukraińcy blokowali sygnały radiowe. No i biedne rosyjskie drony w ilości prawie 20 zabłądziło, przeleciało przez białoruską strefę, gdzie ukraińskie zagłuszacze dronów nie mają wstępu, przelecieli przez Białoruś, wlecieli do Polski, to wszystko wina Ukraińców. I Zajączkowska grzmi: nie wciągajcie nas w wojnę. Pani Zajączkowska, Ewo, przestań pani być hipokrytką, albo zacznij pani mówić po rusku, jak pani mocodawca wymaga, tak jak zrobił to pan Schmidt, albo przestań się pani ośmieszać. I na to wszystko, kiedy my już wiemy, że to był atak Rosji, kiedy NATO uruchamia artykuł 4, wychodzi Donald Trump i mówi coś takiego.
Jak pan skomentuje naruszenie polskiej przestrzeni powietrznej przez rosyjskie drony?
Could have been a mistake.
To mogła być pomyłka.
Been a mistake, but regardless, I'm not happy about anything having to do with that whole situation.
Nie podoba mi się cała ta sytuacja, ale mam nadzieję, że to wkrótce się skończy.
But hopefully it's going to come to an end.
Nie wiem, jak do tego podejść i jak to zrozumieć, bo to, że Trump jest hipokrytą i przyjacielem Putina, to wszyscy wiemy. To, że Trump nie da krzywdy zrobić Rosji, bo robi z nią interesy albo on, albo jego dzieci, to też wszyscy wiemy. Ale to, że Karol Nawrocki jest tak kretyńsko ufającym i wierzącym w to wszystko, co robi Donald Trump, to mnie naprawdę aż, nawet nie serce, bo to by było za dużo, ale mnie głowa boli, jak widzę naiwność skrajnej prawicy. Kiedy Trump wyraźnie mówi, nie no gdzie, to była pomyłka, te 20 dronów, o Jezus, no zdarza się, no wzięły się, zgubiły. Dokładnie tak samo mówi na Konfederacja, dokładnie tak samo mówi PiS i uwaga, dokładnie tak samo mówi Moskwa. Putin ma dzisiaj nie tylko Konfederację i PiS za sobą, ale także Putin ma Trumpa, który woził go w limuzynie, rozkładał czerwony dywan i mówił o nim per Władimir. I to, że Nawrocki ma naprawdę ciężki orzech do zgryzienia, to ja rozumiem. Ale czy to jest powód, żeby w trakcie Rady Bezpieczeństwa Narodowego walić sobie snusa?
Państwo, mam honor i godność rozpocząć posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego w imieniu pana prezydenta. Rozpoczynamy tę część jawną, wtedy kiedy są z nami dziennikarze, media. W imieniu pana prezydenta witam pana marszałka, panią marszałek.
Ale zanim do Nawrockiego, to jedna rzecz. Na początku obiecałem wam, że powiem, jak rozwiązać problemy hipokrytów i kłamców w polskiej polityce. Sprawa jest prosta. Trzeba dopuścić do polityki ludzi, dla których polityka nie jest całym życiem. Ludzi, którzy używać będą polityki do robienia dobra dla obywateli, a nie do robienia dobra tylko dla siebie. Dlatego właśnie, tak jak wam ostatnio powiedziałem, podjąłem decyzję, że będę w 27 roku kandydował do parlamentu. Najtrudniejszą rozmowę, jaką w tym zakresie musiałem przeprowadzić, przeprowadziłem z moją żoną, bo wymaga to od nas przeprowadzki, powrotu do Polski w 26 roku, czyli tak naprawdę za parę miesięcy wracamy do Polski. Od października przez 2-3 miesiące będziemy szukali jakiegoś fajnego lokum w Polsce. Więc jeżeli jesteście ze Świdnicy, ogólnie z byłego województwa wałbrzyskiego, albo znacie ludzi z byłego województwa wałbrzyskiego, Świdnica, Dzierżoniów, Kłodzko, Wałbrzych, Strzegom, Żarów, proszę was, kontaktujcie się ze mną na tym adresie mailowym. Potrzebuję nie tylko waszej pomocy w zakresie powiedzenia, gdzie najlepiej zamieszkać w tej chwili na tym terenie, ale także będę potrzebował waszej pomocy na przykład z wywieszeniem na waszych płotach banerów za 2 lata. Proszę was, kontaktujcie się, razem możemy zmienić więcej, a zobaczcie, że ja zmieniam naprawdę dużo. Zostawiam Bali I wracam do Polski, bo nie mogę sobie poradzić z tym, co odwala Konfederacja, co odwala PiS i jakim miernym dzisiaj rządem jest rząd Donalda Tuska. Razem możemy zmienić więcej. Pamiętajcie, tutaj jest mój adres mailowy, a teraz przechodzimy do Rady Bezpieczeństwa Narodowego, która moim zdaniem była trochę parodią, ale także udowadnia, że politycy skrajnej prawicy potrafią wypełnić swoje zobowiązania w stosunku do Moskwy. Każdy wie, że Rada Bezpieczeństwa Narodowego składa się z dwóch części. Zresztą, posłuchajcie, tak samo mówi Donald Tusk.
Jak Państwo wiecie, nie mogę cytować ani referować przebiegu Rady Bezpieczeństwa Narodowego ze względu na niejawny charakter tego posiedzenia, ale
A więc tak, pierwsza część to jest takie polityczne show. Ja bym to nazwał taki polityczny cyrk. Wychodzi sobie Nawrocki ze snusem, Tusk mu jakąś tam przykrość powie, Kosiniak coś tam powie. Takie ogólnie, wiecie, dla mediów, show dla mediów. Później jest druga część, która jest co do zasady tajna. Ale jak to zawsze bywa, każde siły, w tym Rosja, ma swoich ludzi ulokowanych wszędzie. No i teraz jak człowiek Putina, który chce mu przekazać informację z tej części tajnej, może to zrobić, żeby nie narazić się na odpowiedzialność z kodeksu karnego? No i tutaj z odpowiedzią przychodzi pan Sławomir i nie, nie Sławomir Cenckiewicz, Sławomir Mentzen. Spędziłem dziś 3,5 godziny na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego. Niestety nie mogę mówić o żadnych szczegółach spotkania. Powiem tylko, że nie czuję się uspokojony. Co więcej, wątpliwości po tym spotkaniu mam więcej niż przed nim. Nie mam głębokiego przekonania, że osoby decyzyjne prowadzą nas w dobrym kierunku. Mentzen zachował się jak typowy, pożyteczny troll Putina. Mentzen niby nic nie powiedział, ale powiedział wszystko, bo dokładnie zachował się tak samo, jak gdybym ja powiedział do mojego kolegi Tomka: Tomek, słuchaj, nie mogę ci powiedzieć, że w twoim małżeństwie źle się dzieje, ale powiem ci, że twoja żona mogłaby teoretycznie być tobie niewierna z twoim sąsiadem, który mieszka dokładnie naprzeciwko twojej ulicy. No, niby nic nie powiedziałem, a jednak dużo powiedziałem. I dokładnie tak samo Mentzen. Niby nic nie powiedział, ale powiedział Putinowi jedno. Polska jest w rozsypce. Ci, którzy nami rządzą, nie wiedzą, co robią i nie wiedzą, jak nas obronić. Władimir, przyjdź i nas uchroń.
I wtedy nie Władimir przychodzi, wtedy przychodzi Donald Trump i mówi: ściągam sankcje nałożone na Białoruś. Rezygnuję z sankcji na Białoruś. W dzień po tym, jak z Białorusi wleciały do nas drony bojowe. Fajny sojusznik, mówi Roman Giertych. To wszystko pokazuje, że może i Macierewicz jest szpiegiem, ale Macierewicz jest szpiegiem, którego izolujemy od wiedzy, ale są ludzie, którzy są albo świadomymi, albo nieświadomymi pomocnikami Kremla i dajemy im dalej dostęp do tajemnic państwowych. Ludzie tacy jak Mentzen powinni być wykluczeni z Rady Bezpieczeństwa Narodowego, bo oni po tej Radzie łamią polską integralność z NATO i z całym sojuszniczym światem. I ja teraz mam takie pytanie, bo okej, Paweł Kowal jedzie do USA i walczy o to, żeby amerykański kongres wsparł Polskę wysłaniem następnych wojsk. I to jest zasługa potężna Pawła Kowala i jego lobbingu wśród ludzi w Waszyngtonie. Trochę wcześniej jedzie nie kto inny jak Radosław Sikorski i rozmawia o wejściu Polski do elitarnego grona G20. To zapoczątkował te rozmowy Radosław Sikorski. Po czym chwilę później wychodzi Donald Trump i mówi, że jak Karol Nawrocki chce, to my wyślemy wojska i zapraszam Karola Nawrockiego w 26 na G20. Drodzy panowie z ekipy rządzącej, z koalicji 15 października, przestańcie się błaźnić, przestańcie jeździć i skamlać o pomoc Amerykę. Zostawcie to Nawrockiemu i jego niedoświadczonym rosyjskim trollom. Już za chwilę oni tak zrujnują Polskę w oczach Stanów Zjednoczonych, że nie będzie trzeba remontować. Będzie trzeba postawić nowe relacje. I pamiętajcie jedną rzecz. Trump działa na rzecz Putina. Jeżeli dzisiaj Sikorski, Kowal i inni z koalicji 15 października jadą do Stanów działać na rzecz Polski, to per saldo ośmieszają się, bo Putin każe Trumpowi zrobić to, czego i tak wy nie osiągniecie. I na koniec dnia to będzie wasza wina, że nie ma wojsk amerykańskich, że w G20 bryluje nie kto inny jak Karol Nawrocki, a nie na przykład Donald Tusk, który jest odpowiedzialny za polską gospodarkę. Przestańcie działać na rzecz Nawrockiego. Zajmijcie się tym, aby Polska była silna, aby Polska działała, aby Polska i Unia Europejska, a także NATO działały spójnie, a nie wdajecie się w wojenki, które i tak dzisiaj w Waszyngtonie po prostu przegracie.